Może to dziwnie brzmi, ale naprawdę potrafi coś takiego zrobić. Dobra. I pędzel leży na ziemi. Podnosimy, czyścimy, udajemy, że nic się nie stało. Cześć robaczki, ostatnio prawie pod każdym filmem piszecie mi, że mam jakieś takie fajniejsze brwi. Otóż używam ostatnio mojego Aqua Brow, czegoś, co zresztą pewnie większość z Was widziała w moim haulu z Warszawy. Kupiłam go jakieś 2-3 tygodnie temu w Warszawie. Właśnie za poleceniem Maxineczki i Karoliny ze stylizacji. Na początku powiem Wam szczerze, że z dużą rezerwą do tego podchodziłam, bo no co to jest? Jakiś taki, można powiedzieć, eyeliner do brwi w ogóle, no i co, za prawie 100 złotych? I użyłam i byłam w niebo wzięta. Jest to kosmetyk tak bardzo uniwersalny i tak niesamowity, że zakochałam się w nim praktycznie od pierwszej aplikacji. Potem oczywiście następnego dnia poszłyśmy do Sephory i musiałam sobie zakupić mój własny. Oleska też kupiła, Karolina nawet kupiła dla siostry, także w ogóle wszyscy są obskoczeni. I szczerze, dlaczego Wam polecam właśnie ten preparat? Ze względu na jego uniwersalność. Bo po pierwsze, dobór kolorystyczny jest naprawdę bardzo duży i każdy z tych kolorów jest jakby dobrym kolorem do brwi, nie są jakieś dziwne, nie są jakieś za pomarańczowe, za czarne i tak dalej. Także każdy typ urody znajdzie kolor dla siebie. Jest to świetne i dla tych z Was, które mają prawie że idealne swoje brwi, bo macie pełne, ładne włosy wyregulowane i tylko gdzieniegdzie musicie podkreślić tą brew w sposób zupełnie naturalny, bo jakby to daje ta farbka. Aqua Brow po prostu stapia się na tyle ze skórą i z włosami i na tyle ma fajny kolor i jest oczywiście wodoodporna, jak nazwa wskazuje, że wygląda totalnie naturalnie. Wystarczy potem przeczesać zwykłym takim grzebyczkiem i kolor idealnie wchodzi, jakby wypełnia skórę, lekko zabarwia włoski i wszystko wygląda prześlicznie. To jest to. A też jest fajny dla takich z Was, które mają problemy z brwiami jak ja. Ja naturalnie, moje brwi wyglądają, jakby ich praktycznie nie było. Fajny jest też dla tych z Was, bo to jest bardzo częsty problem, żeby tak odrobinę jakby oszukać naturę i dorobić włoski tam, gdzie ich nie ma, bo często brwi są za krótkie albo zbyt płaskie. Można nim, dokładnie tak jak eyelinerem, przy pomocy właśnie płaskiego, takiego spłaszczonego pędzelka, narysować pociągnięcia malutkie i będzie to wyglądało praktycznie jak włoski. A można też zrobić w sposób taki bardziej rozmyty, delikatny. Wygląda to jeszcze bardziej naturalnie tak naprawdę niż cień do powiek, ponieważ cień do powiek często ciężko jest dobrać tak blisko. Ten kosmetyk ma jednak taką właściwość wtapiania się dobrego. To jest, może to dziwnie brzmi, ale naprawdę potrafi coś takiego zrobić. Dobra.
Mój Aqua Brow jest w kolorze 15, to jest 7 ml za każdym razem właśnie w takiej malutkiej tubeczce z takim, można powiedzieć, precyzyjnym wyciskaczem. O. Bardzo trudno jest nim sobie zrobić krzywdę, znaczy łatwo jest zrobić sobie krzywdę, ale bardzo łatwo można to naprawić za pomocą takiego, jak ja to mówię, czasadełka zwykłego. Oczywiście zaraz wszystko Wam pokażę, jak to wygląda. On kosztuje 89 zł. I tak naprawdę to Wy musicie stwierdzić, czy jest wart tej ceny. Dla mnie wart jest tej ceny, dlatego że jest to kosmetyk niezastąpiony i bardzo wyjątkowy. A ja lubię takie rzeczy i lubię, kiedy robią dokładnie to, co chcę i zwłaszcza kiedy potrzebna jest dosłownie kropelka, za chwilę to zobaczycie, a tubka może się wydawać mała, ale myślę, że starczy mi, myślę, że co najmniej na rok. Myślę, że mogę nie zużyć aż do końca daty ważności. Jak widać, kiedy nie zrobię swoich brwi, są po prostu żadne. Moje włosy są bardzo rzadziutkie, bardzo cieniutkie, prawie wcale nie zabarwione. Jestem naturalnie taką średnią blondynką. To jest dosyć popularna karnacja w naszym kraju, więc myślę, że dużo z Was ma problem albo taki, że jest za mało tych brwi, albo za dużo. Bardzo rzadko jest akurat. Pokażę Wam wszystko, co możecie zrobić, jeśli jest ich za mało, ponieważ to jest dużo większy problem niż taka delikatna jakaś tam korekcja. Fajne w tym produkcie jest przede wszystkim to, że można go wielofunkcyjnie wykorzystać. I te z Was, które mają pełne brwi i muszą tylko odrobinę sobie dorysować, wzmocnić, bądź po prostu dosłownie uzupełnić kawałek, gdzie nie mają włosków, to ten produkt się świetnie sprawdzi, ale też rewelacyjny będzie dla takich jak ja, gdzie trzeba całe zrobić od nowa. I można tak naprawdę dwa rodzaje brwi zrobić. Można zrobić takie bardziej zdefiniowane, takie bardziej ostre, bardziej można powiedzieć takie zawadiackie, fajniejsze, takie do wieczorowego makijażu lub dla tych z Was, które lubią takie mieć wyraźne brwi, takie wtedy mocniejsze jest spojrzenie, ale też można bardzo łatwo zrobić coś takiego super delikatnego i to nadal będzie wyglądało świetnie. I to wszystko właśnie za sprawą jednego produktu. Bierzemy właśnie nasz Aqua Brow, pędzelek skośny, to jest mój z Hakuro 85, jakikolwiek po prostu skośny pędzelek. I taki grzebyczek, albo kupiony pojedynczo, albo ucięty od maskary. W każdym razie, żeby był taki, że tak powiem, z ala sztucznymi włoskami, nie ten taki z silikonowymi, bo to nie spełni po prostu swojej roli. Bierzemy tego Aqua Brow i biorę go sobie dosłownie tyle. I tyle wystarczy. Bierzemy pędzelek, bierzemy odrobinę tego naszego preparatu. Ja go nabieram tylko i wyłącznie na końcóweczkę Na te ostatnie włoski. Nie musi być cały pędzel wymazany, tylko ta końcówka. Podobnie tak samo jakbyśmy to robiły eyelinerem. Więc można powiedzieć taki liner do brwi. Ok, mamy. Zaczynam. Najpierw zrobię tą taką bardziej zdefiniowaną brew. Zaczynam od samego początku. Delikatnie przykładając, robiąc delikatne ruchy. Robię tą linię taką podstawową dolną, bo ona musi być najbardziej wyraźna. I teraz rozmazujemy ją ku górze. Już tak jakby, że tak powiem, lekko niechlujnie, bo na pędzlu nie ma dużo produktu, ale to wszystko ładnie, że tak powiem, o, takie się robi ombre. Ładnie, ładnie to widać, tak jakby samo się robi. Aż nawet tak muszę, tak powiem, mocniej wczesywać. Wprowadzam dosłownie w te miejsca, gdzie mam ochotę, czyli całą resztę brwi. Tara! Mamy teraz tą mocniejszą brew. Zrobię teraz wersję lżejszą, którą w ogóle robi się bardzo podobnie, jeśli o to chodzi. Także dokładnie z tej mogę przerobić ją na łagodniejszą. Zaraz zobaczycie, jak rysuję bardzo podobnie, czyli dolny kształt rysuję zdecydowanie. A dlaczego dolny? Po prostu wtedy brew wygląda najlepiej. Ok, teraz żeby ją złagodzić, bierzemy nasz grzybyczek i najzwyczajniej w świecie przeczesujemy całość. Kosmetyk w tym momencie bardziej rozprowadza nam się na całości, ale absolutnie jakby nie rozmazuje. Jest to w pełni bezpieczne. Mamy teraz delikatny zupełnie wersję super delikatną, która wygląda zupełnie nienachalnie. Ta jest wyraźnie zdefiniowana, ta jest subtelna, wygląda, jakby była zupełnie moja po prostu. I o to chodzi. Musiałam sobie oczywiście drugą domalować w wersji mocniejszej, bo trochę dziwnie to wyglądało, tak niesymetrycznie. Także no, to jest mój nowy KWC. Polecam Wam serdecznie. Jeśli nawet nie chcecie kupić, to co najmniej wypróbujcie tą farbkę, bo to farbka tak naprawdę do brwi. One są dostępne, Make Up For Ever jest tylko w Sephorze. Jeśli chodzi o rady co do doboru kolorystycznego.
Koniecznie wypróbujcie dwa pokrewne odcienie. One są tak naprawdę często różniące się minimalnie jakimiś takimi po prostu drobnostkami, a fajnie jest jednak zrobić to tak naprawdę rzetelnie, ponieważ jest to drogi produkt i warto wybrać go tak, że już wiecie, że to jest konkretnie to i w tym będzie Wam świetnie. Poproście panią pracującą w Sephorze, żeby nałożyła Wam na jedną brew jeden kolor, na drugą drugi. Takie dwa, które wydają Wam się tak jakby, że któryś z nich będzie najlepszy. Wyjdźcie na światło dzienne, zobaczcie, jak to wygląda i wtedy od razu będziecie wiedzieć, który wybrać. Macie swoje w ogóle jakieś inne ulubione kosmetyki do brwi? Koniecznie dajcie mi znać. No, to tyle. Zapraszam Was do subskrypcji i lubienia potworka, bo jest okej. Cześć!